Turnieje odbywają się każdego roku w lutym lub w marcu. Dzisiaj jest trzynaście szkół. Jest to pod względem ilości uczniów największy turniej. No, służy temu, żebyśmy się integrowali, żeby uczniowie ze sobą współpracowali, spotykali się, także nauczyciele, żeby wymieniali się doświadczeniami pedagogicznymi. Pan dyrektor Wadycki przyjmuje nas każdego roku na finał i jest to naprawdę takie bardzo sympatyczne spotkanie.
Tak, duża impreza. Cieszę się, że to już siódmy raz spotykamy się w mojej szkole. Od siedmiu lat mam ten zaszczyt gościć finalistów współzawodnictwa sportowego szkół noszących imię Jana Pawła drugiego z diecezji tarnowskiej. W tym roku przypadła koszykówka chłopców. trzynaście zespołów startujących, stu sześćdziesięciu ośmiu uczestników. To jest naprawdę duże wyzwanie, ale dzięki tutaj wsparciu i pomocy wszystkich ludzi dobrej woli jest nam to bardzo łatwo organizować i cieszę się, że to tak sprawnie i dobrze przebiegało w dniu dzisiejszym.
Bardzo serdecznie witam i mam zaszczyt tutaj powitać. Jestem bardzo szczęśliwy z tego powodu, że swoją obecnością zaszczycił nas ksiądz biskup, ksiądz biskup Wiesław Lechowicz. Witam bardzo serdecznie. Wiemy o pasjach sportowych księdza biskupa i dlatego tym bardziej cieszymy się z obecności i bardzo proszę o zabranie głosu do naszej młodzieży.
Na samym początku chciałem przeprosić za ten pośpiech, ale mam nadzieję, że nie będziecie tego żałować, bo wiadomo, większość z Was przyjechała do Skrzyszowa z dalekich stron, a więc wróci po prostu wcześniej do domu. Natomiast przede mną podróż do Warszawy i stąd taki pośpiech. Ale chciałem Wam bardzo serdecznie wszystkim pogratulować nie tylko udziału w tym kolejnym, siódmym już turnieju, ale atmosfery i klimatu, który tym zawodom w koszykówce towarzyszy. Rozmawiałem przed chwileczką z przedstawicielką służby zdrowia, która mówiła, że nie miała nic do roboty w czasie tego turnieju.
A sport, koszykówka zwłaszcza, jest kontaktowym sportem. Także bardzo się cieszę, żeście potrafili w czasie tych zawodów zachować zasady fair play. To jest pierwszy powód do satysfakcji i radości. Drugi powód to jest w ogóle udział i przygotowanie się do tego turnieju. Niezależnie od tego, kto wygrał, kto przegrał, wszyscy możecie czuć się zwycięzcami, bo biorąc udział w tym turnieju, mieliście okazję się sprawdzić, przygotowywaliście się do tego turnieju, trenowaliście, przezwyciężaliście różne swoje słabości, zarówno fizyczne, jak i duchowe. Także bardzo serdecznie Wam wszystkim gratuluję i cieszę się, żeście w tych zawodach wzięli udział. Oczywiście w sposób szczególny gratulacje się należą zwycięzcom, tym, którzy, jeśli tak można powiedzieć, staną na podium, chociaż tego podium nie widzę, ale bardzo gorąco Wam dziękujemy za ten przykład klasy sportowej i mam nadzieję, i chciałbym tego Wam życzyć, żeby w parze z tą klasą sportową szła również klasa w innych dziedzinach życia, choćby i w nauce, i w, w tym we wszystkim, co na co dzień robicie. Bardzo gorąco również chciałbym podziękować wszystkim organizatorom tego turnieju. Te słowa podziękowania składam na ręce dyrektora tej szkoły, który od kilku już dobrych lat organizuje te turnieje. Chciałbym podziękować Stowarzyszeniu Szkół imieniem Jana Pawła drugiego Diecezji Tarnowskiej. Te słowa podziękowania składam na ręce pani prezes oraz księdza Pawła Stawacha. Wszystkim, którzy mają jakikolwiek udział w tym turnieju i w naszym przygotowaniu, bardzo serdecznie dziękuję. Cieszę się jeszcze raz z tego, że mogę być razem z wami. Trochę żałuję, że nie oglądnąłem w całości żadnego meczu, ale może będzie jeszcze okazja, żeby was w akcji zobaczyć. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo. Przejdziemy teraz do wręczania nagród. Zaczniemy od najmłodszych, czyli od szkoły podstawowej. Bardzo proszę księdza biskupa, księdza proboszcza naszej parafii i panią prezes o wręczenie dyplomów. Bardzo proszę, ja będę wyczytywał kolejność i bardzo proszę, żeby kapitanowie podchodzili po nagrody. Proszę.
Gratuluję, że czwarte miejsce jest najgorsze, ale nie przejmujcie się. Pozdrówcie księdza proboszcza, księdza Grzegorza Wszystkiego dobrego. Jak masz na imię? Dobrze, dobrze.
Miejsce trzecie, Gołkowice Górne.
Możemy na możemy na dalej. Gratuluję naszym na Jak tam wiecie, Dobra, super. Wszystkiego dobrego.
Miejsce drugie Skrzyszów numer jeden.
Szkoła numer jeden.
I teraz
Gratulacje.
i zwycięzcami w dzisiejszym turnieju została Szkoła Podstawowa numer dwadzieścia jeden Nowy Sącz. Gratulujemy. I otrzymują puchar przechodni, który przez rok będzie w eksponowanym miejscu w ich szkole.
O właśnie, ta sukienka.
Który już wędruje siedem lat.
Do, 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 do. Tam.
Kategoria gimnazjum. Bardzo proszę o wręczenie nagród księdza biskupa, pana wójta i księdza Pawła Stawacha. Bardzo proszę. Panie wójcie, zapraszam. Dwa równorzędne piąte miejsca. Gimnazjum Olszyny i Gimnazjum Wierzchosławice. Zapraszamy. Olszyny i Wierzchosławice. Bardzo proszę kapitanów.
Wierzchosławice czy Wierzchosławice, Wierzchosławice.
Trzecie miejsca. Gimnazjum Jadowniki i Gimnazjum Łososina Dolna. Zapraszam kapitanów.
Co, nie możecie się zdecydować, będzie kapitanem? Dwóch was jest? <laughs> Gratuluję, wszystkiego dobrego. Proszę bardzo. Jadowniki? Jadowniki są. Są Jadowniki Brzesko, Brzesko.
Drugie miejsce. Gimnazjum Radomierz Wielki. Radomierz Wielki. I zwycięzcą kategorii gimnazjum zostało Gimnazjum Skrzyszów.
Gratulacje uprzejmie. Bardzo wam życzę Złoty kask na odpowiadasz. O, byłem świeżo przeze mnie? O, jak się cieszę.
Dziękujemy bardzo. I przyszła, przyszła kolej na szkoły ponadgimnazjalne. O wręczenie nagród proszę również księdza proboszcza tutaj naszej parafii, pana wójta, panią prezes, księdza biskupa. Trzecie miejsce Krynica, bardzo proszę.
Gratulacje. Krynica, jaka szkoła? O, wiem, to jest, w którym miejscu jest ta szkoła? Krynica z... Okazuje się, że tylko pojawiłem się. A, to bardzo dobrze, to bardzo się cieszę. To jest nasza pani Tak, to pięknie, gratuluję pani trener, gratuluję. <laughs> Bardzo się cieszę bardzo. Gratuluję się, ile, ile pracy? Pięknie to bardzo. Bardzo miło.
Drugie miejsce Limanowa, bardzo proszę.
Limanowa okazuje się, że ma tu zespół w piłce nożnej dobry. No i
I zwycięzcami zostali Wojnicz. Bardzo proszę przedstawicieli zespołu Wojnicza.
gratuluję serdecznie. Podpisać waszą szkołę. Pozdrówcie księdza Jana Gębarowskiego, waszego proboszcza, on też jest wielkim sportowcem. To już będzie cieszył, że ma takich sportowców na terenie parafii. Wszystkiego dobrego, gratuluję serdecznie. Gratulacje. Gratulacje.